Podstawowa konfiguracja komputera GOtrack G P S Assist do prawidłowego działania w trybie automatycznego, automatycznej kontroli sekcji. Aby rozpocząć pracę z komputerem GOtrack G P S Assist, trzeba na, najpierw wyposażyć go w kartę SIM, w, która, w której została zdjęta blokada PIN, czyli jeżeli taką kartę wkładamy normalnie do telefonu, telefon nie pyta się nas o wprowadzenie numeru PIN do odblokowania telefonu. Czyli jeżeli taką kartę mamy, wkładamy ją do komputera tutaj z prawej strony zgodnie z, zgodnie z instrukcją obsługi, w której jest tam wszystko narysowane, jak należy taką kartę włożyć do komputera. Karta może być abonamentowa, może być prepaidowa. Najważniejsze, żeby był dostęp, dostęp do internetu, pakiet internetowy. W zależności od użytkowania komputera, tych danych miesięcznie może być zużyte nawet do kilku gigabajtów. Jednakże zazwyczaj ten, ten limit, nie, limit jednego gigabajta nie jest przekraczany. Należy pamiętać również, że komputer włączony również zużywa dane, ponieważ cały czas jest transmisja danych z serwera poprawek, także je, jeżeli chcemy ograniczyć transfer danych, należy komputer w sytuacjach, kiedy nie, nie opryskujemy, kiedy go nie używamy, należy go po prostu wyłączać. Następnie, jak już uruchomimy komputer, aby dokonać podstawowych ustawień, należy wejść w, do menu, do menu G P S, w typ odbiornika. Tutaj musimy wybrać GOtrack G P S R T K Assist. Zapisujemy. Następnie wchodzimy do ustawienia poprawek. Przepraszam, wchodzimy do ustawień Asystent G P S i tu mamy trzy różnego rodzaju ustawienia. Po pierwsze jest to widoczność trasy. Jest to widoczność trasy. Tutaj możemy wybrać sobie, w jaki sposób nagrana trasa później zostanie nam, będzie nam wyświetlana podczas opryskiwania. I mamy do wyboru trzy opcje. Pierwsza jest taka, że wyświetlana będzie nam trasa dokładnie w takiej formie, jak została nam nagrana. E, Czyli jeżeli, jeżeli mamy trasę na przykład tutaj em, nagraną wcześniej, to wszystkie proste odcinki opryskiwane oraz zakręty będą nam wyświetlane. Tak jak tutaj widać, zakręty są, e, są wyświetlane, również proste odcinki są wyświetlane. E, miejsca, gdzie został użyty oprysk, są wyświetlane na, e, podświetlone na niebieskimi, zaznaczone niebieskimi odcinkami. E, jeżeli chcemy natomiast e, wyświetlać trasę tylko w formie zapisanych odcinków, nie interesują nas zakręty, wtedy e, przestawiliśmy tamto właśnie ustawienie e, i trasa nam wyświetli się w taki sposób, gdzie widzimy tylko opryskiwane odcinki nam się wyświetlają. Zakręty już się nie wyświetlają. E, możemy również trasę wyświetlać w taki sposób, żeby oprócz opryskiwanych odcinków również pokazywały nam się kolejno, w jaki sposób została ta trasa nagrana. Czasami niektórzy użytkownicy używają to, ponieważ chcą, żeby dokładnie w ten sam sposób odtwarzać trasę, która została w taki sam sposób, jak została nagrana. W tym trybie komputer będzie wyświetlał pełną trasę łącznie z zakrętami oraz będzie rzutował na najbliższy odcinek czerwoną poświatę. Na najbliższy odcinek trasy będzie rzutował czerwony, czerwoną poświatę, która będzie ułatwiała podążanie za odpowiednim odcinkiem. Tutaj tego nie widać niestety, ponieważ musielibyśmy być w ruchu, ale wtedy odcinek przed, przed znacznikiem traktora będzie się podświetlał na czerwono i wtedy będziemy widzieli na przykład, że ten kawałek się nam podświetli, że na przykład musimy skręcić w co trzeci rządek. Kolejnym ważnym ustawieniem jest definicja zakrętu. W definicja zakrętu jest to wartość, która określa nam, jak duże odchylenie od jazdy na wprost będzie traktowane jako zakręt. To umożliwia nam później konwertowanie tych tras, które zostały nagrane w trybie asystenta G P S, do map, które mogą być używane w przypadku jazdy autonomicznej, czyli jeżeli ktoś się zdecyduje na upgrade naszego systemu do, do systemu autonomicznego, wtedy będzie mógł prawdopodobnie wykorzystać dokładnie te same mapy, które nagrał podczas nagrywania w trybie G P S Assist. Akceptowana precyzja. W tym menu ustawiamy, jakie mają być akceptowane precyzje w trybie tworzenia trasy, nagry-, czyli nagrywania trasy, oraz w trybie odtwarzania, czyli już od, od, opryskiwania w trybie auto, automatycznym. Jeżeli dysponujemy dobrym, precyzyjnym źródłem R T K, o którym zaraz tutaj wspomnę. Ta precyzja zazwyczaj jest mniejsza, większa niż dziesięć centymetrów, czyli wynosi około kilku centymetrów. Natomiast jeżeli nie korzystamy z żadnych poprawek ze stacji referencyjnych, możemy również dokonać nagrywania trasy, natomiast będą one obarczone większym błędem i żeby to umożliwić, musi-, musimy tutaj podnieść akceptowaną precyzję. Od, od niedawna źródła poprawek z, z referencyjnych stacji naziemnych z państwowego systemu w Polsce są za darmo, więc polecamy korzystać z tych poprawek, dzięki czemu wszystkie trasy, które będzie, będą tworzone, mogą być utworzone z wysoką precyzją. Podczas odtwarzania, precyzja podczas odtwarzania, ona może być wyższa, ze względu na to, że w chwili na przykład chwilowego utracenia wysokiej precyzji, precyzji R T K, komputer nie będzie nam się automatycznie przechodził w tryb ręcznego sterowania, tylko dalej kontynuował jazdę, sterowanie w trybie automatycznym. Oczywiście sterowanie sekcjami wtedy nie będzie super precyzyjne, nie będzie co do centymetra się odbywało, natomiast przy prędkościach jazdy rzędu osiem kilometrów i więcej to i tak nie będzie miało większego znaczenia. Bardzo ważnym ustawieniem jest dodanie źródła poprawek. E, także ścieżka do, do tego menu to jest menu, G P S, źródło poprawek. Tu mamy całą listę źródła poprawek, natomiast tak jak wspominałem, w Polsce jest teraz poprawki z referencyjnych stacji naziemnych, aby uzyskać bardzo wysoką precyzję pomiaru G P S, teraz są udostępniane za darmo, więc zachęcamy do tego, żeby założyć sobie konto w, na stronie a s g e u p o s kropka p l i tam już mając takie konto, dostaniemy login i hasło do poprawek. Następnie musimy te dane wprowadzić tutaj w tym, czyli tworzymy źródło poprawek, nazw-, wprowadzamy tutaj nazwę, dowolną nazwę, niech będzie to sobie nazwa na przykład. Następnie, jeżeli korzystamy z tych, z tych, z tego systemu A S G E U P O S, to musimy tu wprowadzić następujący adres.
Port, w zależności od typu mount pointa, jaki będziemy używać, należy sobie to doczytać na stronach internetowych organizacji A S G E U P O S. Natomiast standardowym portem jest dwadzieścia jeden zero jeden. Użytkownik, tutaj wprowadzę dane fałszywe, ale te dane o użytkowniku i haśle będziemy sami sobie ustalamy podczas rejestracji właśnie w systemie A S G E U P O S. Następnie przechodzimy tutaj do odświeżenia listy mount pointów, czyli takich punktów dostępowych, do których się podłączymy. Po naciśnięciu tej strzałeczki odczekamy chwilę, tutaj rozwijamy listę i wyświetli nam się lista dostępnych mount pointów, do których możemy się podłączyć. To też zależy, z którego chcemy korzystać. W niektórych lokalizacjach jedne będą działały lepiej, inne gorzej, natomiast takim najbardziej powszechnym jest R T N V R S trzy jeden. Zapisujemy. Nowe źródło poprawek nam się utworzyło, jest w zielonej ramce, czyli zielona ramka oznacza, że ten właśnie, to właśnie źródło poprawek zostało właśnie wybrane. I teraz czekamy. A, nie, nie podłączy nam się, ponieważ tam zostały wprowadzone nie, nieprawidłowe dane o, o, na, o haśle i e, użytkowniku, więc wybierzemy, wybiorę źródło poprawek, które używam. I jak widać, odbiornik przeszedł w tryb R T K. Precyzja pomiaru, precyzja lokalizacji, określenia lokalizacji wynosi tutaj w tym przypadku dwa centymetry. Jeżeli chcemy więcej danych statusowych na temat pozycji, klikamy w ten przycisk. Widzimy teraz, ile, z ilu satelitów korzysta odbiornik G P S do określenia lokalizacji, jaka jest precyzja, jakie zostało wybrane źródło poprawek, jaki jest wiek poprawek, czyli co ile poprawki trafiają przez internet do, do odbiornika G P S, do komputera. Następnie jaki jest entry bitrate, czyli jak dużo danych jest używane na sekundę w celu dostarczenia poprawek. Klikając N M E A widzimy, jakie wiadomości N M E A są dostarczane z odbiornika G P S do komputera. W, w zakładce R T C M widzimy, jakie rodzaje poprawek R T C M są dostarczane do